Witam was w kolejnym odcinku, ja jestem Kajak.
Ja jestem Odnej.
No, idziemy dalej. W drugim odcinku. Ups.
Teraz będą kamikadze, jakby coś, bo będzie fajnie. I bang.
No.
Chodź dalej już. Chodź. Albo nie. O kurde, ile ich leci.
Patrz. Też jestem kamikadze.
Uważaj. O. Ej no, co ty robisz?
<laughs> Co?
Gdzie ty tam lecisz? Co ty świr jesteś?
No co?
Konik, konik.
Już za mną leci.
Ej, uważaj, kamikadze.
Za mną wszystko tu biega.
Ej, ja zabiję konika. Pana szkieleta Klera. Ej, mam tylko 20 HP.
No i co?
No i niedobrze.
Tam. Mnie wkurzają te dźwięki harpii.
Ej, nie, czekaj. Chodź tu. Ej, ja tu mam sekreta jeszcze.
Otwórz.
Chodź. I tu będzie harpia jakby coś. Tutaj. Wejdź tam. No dobrze. I tam na górze.
Ja tu mam jakąś taką kieszeń.
Tutaj. Patrz, uważaj. Teraz będzie ta harpia.
Aha. Dwie!
No dwie są. Kurde, i na mnie. Ej, dedłem.
One też dedły.
Dobra, jestem, jestem, jestem. No i straciłem rakietówkę, która miała 20 naboi. Znaczy rakiet.
A ja mam. <laughs>
Ej, tu jest Claire, jakby coś.
A ja tam idziemy tu.
Nie idziemy tam.
Dobra, go, go, go.
Ty, co ty? Weź sobie daj jakiegoś jaśniejszego skina, żebym go widział. Nie idź tu, chodź tu, szybko. No. Ej, tutaj jeszcze masz jeden life'a. Dobra, idziemy.
Okej, yo, yo.
Ra. Dobra. Idziesz?
No. Okej, idziemy dalej. Go, go.
Ja połowę sekretów to znam od Igorex Masters. Jakby coś.
Tu będą żabki.
Dobra.
Dobra, go, go. Power Rangers.
Ja już mam Thompsona niemieckiego.
Ja też.
Dobra, już żabki lecą.
Go, go, go.
Ła.
Uważaj na te kutwy zielone. Gdzie ty jesteś?
Strzelam do nich. Halo.
Weź sobie daj jakiegoś jaśniejszego skina.
<laughs> Nie, to mi się podoba.
Uważaj, bo tu gnomy są.
Gnomea i Julię.
Czy jak to się tam nazywa? Ej, ty, Bomberman. Bomberman.
A ja sam musiałem Klera zabić i tego Gnomea, bo mnie przygnietli do ściany.
<laughs>
No.
Ej, uważaj. Dobra. Tik, tik. Zbieram strzały do Bogdana.
<laughs> Kiepskiego.
Bogdan.
Bogdan Wielki.
Uwaga, tu będzie pan Gnomeo. Weź se knajpa. Bam. Dead. Oj, żabki. Ty i Gnomeo. Fuck.
A to już koniec mapy, co nie?
Chyba ta.
No. Nie.
Nie. Tu jeszcze będzie byczek.
To teraz będzie koniec. No.
Jak to przejdziemy, to będzie koniec.
No. I tu będzie jeszcze sekret.
No, ale nie będziemy na niego wchodzić.
Bo ciężko wejść.
Jedynie pokażemy tak z góry, ten, lekko z dołu. Uważaj, kamień! Kamień!
Wiem. <laughs>
Uwaga, tu będzie byczek.
Ja biorę byczka.
Byczek!
Ja zrobię rodeo.
Rodeo! Ała! Ała! Ty, patrz! Na pół kilometra wyleciałem. Ty, i znowu dostałem.
<laughs> Lol.
Uważaj! Ubijesz go?
No ubiję. Wow, jak przede mną położył się.
Dobra. Teraz będzie ten
Tam widzicie sekret już. Jest taka tabletka.
robocik. Ej, a w tym sekrecie będą te samice, gnomy. Jakby coś. Oh fuck.
No, prawda.
Ale dostał w banie.
Gincie maszkary, ja już jestem.
Ty, kolejny. Kurde, ile ich tu lata.
To już jest koniec.
Ej, nie idź tam.
Wiem.
Spróbujemy ten sekret.
Dobra, to pokażemy go szybko. Ja tu już spróbuję wbić.
To ty próbuj, ja tu ich powybijam.